Cześć, witam wszystkich. Spróbuję teraz Wam wytłumaczyć, co się dzieje tutaj z Bitcoinem. Dobra, jeżeli ktoś obejrzał moje poprzednie nagranie, ja powiedziałem, że czekamy na falę D, czyli mamy tutaj trójkąt A, B, C, D, E. Tak, i nagranie robiłem mniej więcej tutaj. Ja powiedziałem, że czekamy teraz na falę D, to jest fala D i później będziemy mieli spadek do tej zielonej strefy. Więc wizualnie wszystko teraz mamy. U nas się skończyła fala I i teoretycznie może być tak, że będziemy mieli zaraz wzrost. No i właśnie wybicie tego trójkąta w górę i w takim razie na 100% Bitcoin pójdzie powyżej 20 tysięcy. Ale ja chcę Wam powiedzieć tylko to, że mamy tutaj jeszcze, że tak powiem, alternatywny scenariusz. Wygląda on w taki sposób, że ten tutaj impuls w dół będziemy traktować jako właśnie impuls, a nie jako korektę, tak? Czyli to nie jest ABC, a to jest impuls, czyli to jest pierwsza fala, fala A. Ten tutaj trójkąt w takim razie będziemy traktować jako falę B, dlatego że trójkąt występuje zawsze jako przedostatnia fala, więc to albo czwarta fala i w takim razie ona się skończyła teraz i my będziemy mieli właśnie zaraz wzrost, albo my będziemy mieli rozszerzenie tej korekty, czyli w takim razie traktujemy ten tutaj trójkąt jako falę B, czyli mamy tutaj A, to jest fala B i będziemy mieli właśnie jeszcze jeden spadek poniżej poziomu 18 tysięcy, czyli mniej więcej tutaj się skończy ten spadek. No i właśnie jeżeli wsparcie my zobaczymy tutaj, to w takim razie kupujemy, tutaj się skończyła fala numer 4, czyli to jest A, B, C. Fala B przyjmuje kształt trójkąta, czyli trójkąt występuje jako przedostatnia fala i jesteśmy w stanie pojąć, że ten tutaj spadek, który będziemy mieli, to jest ostatnia fala spadkowa, że tak powiem, później będziemy mieli wzrost. Więc nas teraz interesuje tylko i wyłącznie ta tutaj zielona strefa. Jeżeli będziemy mieli zaraz wsparcie, tak, czyli poniżej poziomu 18 550, tak, cena nie pójdzie, to w takim razie możemy kupować, dajemy stop lossa za falę C i czekamy właśnie na wzrost i wybicie poziomu 20 tysięcy w ciągu najbliższych kilku dni. Jeżeli jednak to jest impuls i ten tutaj trójkąt to jest fala B, to w takim razie nas oczekuje spadek poniżej 18 tysięcy. I w sumie to wszystko, co ja chciałem powiedzieć Wam, dlatego że teraz jest, że tak powiem, skomplikowana sytuacja, tak naprawdę musimy po prostu obserwować za to, że tak powiem, zieloną strefą, tak? Wejście nasze w rynek jest albo właśnie tutaj, jeżeli będziemy mieli jakiegoś na przykład pinbara, tak, który będzie nam wskazywał na to, że ok, kierunek już się zmienia i zaraz będziemy mieli wzrost. Albo Fala numer 5 to jest impuls, tak? Czyli po prostu czekamy na pierwszy impuls, jakaś tam korekta ABC, kupujemy 3, 4, 5, czyli to jest zwykły impuls w górę. No i właśnie nas interesuje po prostu wyjście z tego trójkąta, tak? Jeżeli będziemy mieli wyjście, powiedzmy powyżej poziomu 19 450, tak? To w takim razie od korekty możemy próbować long. Stop lossa damy właśnie za ten tutaj impuls, no i czekamy na wzrost. No i w sumie mi się wydaje, że to tyle. Jeżeli chodzi o altcoiny, sytuacja wygląda mniej więcej tak samo. Jeżeli na przykład traktujemy ten tutaj wzrost jako impuls, tak, to w takim razie poniżej poziomu 560, na przykład Ethereum, nie, no znaczy dobrze będzie, jeżeli nie pójdzie, tak, może pójść, ale jeżeli nie pójdzie, to w takim razie traktujemy to jako 1, 2 i będziemy mieli właśnie 3, 4, 5, tak, czyli czekamy na wzrost mniej więcej do poziomu 700 dolarów za jedną monetkę. Ale jeżeli jednak będziemy mieli spadek, to w takim razie zrobimy rozszerzenie tego tutaj trójkąta. I możemy dostać spadek do poziomu powiedzmy 525 i mniej więcej tutaj już będziemy obserwować i szukać, że tak powiem, wejścia w rynek, dlatego że całkiem może być tak, że zrobimy po prostu zwykłe rozszerzenie i później będziemy mieli coś takiego i właśnie wybicie tego trójkąta w górę. Więc zobaczymy, co będzie się działo. Wszystko teraz zależy od Bitcoina. Obserwujemy właśnie, co będzie się działo w okolicach tej zielonej strefy. No i tyle, podejmujemy decyzję. Dobra, mi się wydaje, że to wszystko, co ja chciałem powiedzieć. Dziękuję wszystkim za uwagę i do usłyszenia.